Witaj, a czy ty masz już nasze książki W szamańskim świecie część pierwszą lub może W szamańskim świecie część drugą, a może książka z przepisami, Kuchnia roślinna? Po więcej szczegółów zajrzyj do opisu filmu, znajdziesz tam też inne ciekawe rzeczy, jak na przykład różnego rodzaju szkolenia wideo. Witam Was. Dzisiaj kolejny temat, o który już bardzo często pytaliście, a mianowicie o palenie. Jak pozbyć się palenia. Ale żeby najpierw na samym początku <laughs> zrozumieć w ogóle, o co chodzi tutaj. Dlaczego ludzie w ogóle palą? Dlaczego to tak jest? Ja sam kiedyś też paliłem. Rzuciłem osiem, bodajże może nawet już dziewięć lat temu. Straciłem rachubę. Sam spalałem gdzieś około dwóch paczek dziennie. Ja rzuciłem po prostu z dnia na dzień i miałem dostateczną silną wolę, żeby to rzucić, ale wielu z Was nie ma takiej silnej woli, zresztą sami co piszecie, że nie macie takiej silnej woli, dlatego troszeczkę chciałem Wam przybliżyć całość. Biorąc sobie taką fajkę, już czujemy jej piękny zapach, który idzie nas do nosa, już czujemy tą całą uciechę, która zaraz będzie, że to odpalimy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko znam, przerabiałem to jak najbardziej sam na sobie, wiem, jak to działa, ten cały mechanizm, dlatego trzeba to zrozumieć, że odpalenie tego i pierwsza inhalacja to jest y, taki, taka trucizna dla naszych nerwów, to jest Nervengift, nie wiem, jak to dokładnie na polski przetłumaczyć, czyli po prostu coś, co truje twoje nerwy. Ale tutaj zaraz większość powie, ale zaraz, zaraz, przecież ja się dobrze czuję, jak to odpalam. Tak, bardzo dobrze się czujesz, ale, ale pamiętasz swoją pierwszą fajkę, którą kiedyś odpaliłeś? Co się wtedy stało? Kręcenie w głowie, bladość skóry, miękkie kolana, że zaraz miałeś się przewrócić, zimny pot, który ci wyszedł na czoło. Czy pamiętasz jeszcze ten objaw? Lub gdy kiedyś przestałeś palić na jakiś moment, na przykład nie mogłeś zapalić pół dnia i nagle zapaliłeś. To też już potrafiło się zdarzyć, albo cały dzień, bo nie miałeś gdzie kupić, albo jak kupić. Takie objawy wtedy się zdarzają. I to jest właśnie ta objawa tego całego zatrucia organizmu, które się wtedy pojawia. E, nikotyna ta dokuje tutaj na pewne receptory w naszym organizmie. E, problem pojawia się taki, że gdy ona tam dokuje, ona jest silniejsza. Można powiedzieć, że jest głośniejsza od tych rzeczy, które tam mają dokować. Ja to mówię w bardzo uproszczonym takim sposobie, żebyście to potrafili zrozumieć. Czyli jeżeli wchodzi ta nikotyna, to ona się tam zaczyna drzeć.
Tym nerwom i ten tego. I ona wchodzi, bo to jest tylko chwilowe, bo organizm bardzo szybko to usuwa. Usuwa to przez wątrobę i przez nerki. Usuwa się to całość ta toksyna. Bo to jest toksyna, cały czas to jest silna toksyna, także organizm od razu to usuwa. I tu mamy wyskok nikotyny do góry, czyli na nerwie robi się głośno, <laughs> się drze ta nikotyna i zaraz to spada i znowu jest cisza. Odpalamy następną fajkę, znowu <laughs> się tam drze ta nikotyna i znowu spada to. Odpalamy znowu fajkę i znowu drze się ta nikotyna. W końcu ten nerw mówi, no kurde, przecież to nie może tak być, że cały czas mi tu wchodzi jakiś ten dep i mi tutaj będzie cały czas się dar. Więc, więc co robi ten nerw? Nerw robi taką zatyczkę na sobie. Zamyka się przed tym, żeby czego cały czas nie było. Tak jakbyśmy włożyli taki korek do ucha, stopery do ucha. O. To takie coś wkłada tam ten korek do środka i jest wtedy taka cisza, powstaje cisza. Idealna cisza. I teraz kiedy palisz, to już ta nikotyna tam tylko tańczy sobie tak. No i co się robi? Powstaje następny taki objaw stresu z tej zbyt dużej ciszy, co zwiększa znowu to, że musisz więcej palić. Czyli musisz coraz więcej palić, żeby znowu uzyskać ten cały efekt. I to jest właśnie to, że to się cały czas zwiększa, tak powstaje ten cały nałóg tego wszystkiego. I tu jest ten główny problem tego wszystkiego. Można to też porównać do takiej sytuacji, jeżeli ktoś ma na przykład alergię na kota, to my, żeby mu pomóc, kupimy mu kota. Tak to można po prostu porównać wtedy do tego. Oczywiście jest to jakaś metoda odczulania, ale akurat w tym wypadku to nie zadziała, ponieważ to będzie cały czas tutaj nas truło, ponieważ to jest trucizna, jakby nie było. Patrząc dzisiaj na takie kup kupne produkty, które już są gotowe w tych paczuszkach eleganckich takich, chociaż ostatnio zepsuli je jakimiś zdjęciami, że niby mają odstraszać, to tam jest ponad siedemset chemicznych dodatków w środku. I to już robi wielki problem, ponieważ warto wtedy, jeżeli już ktoś musi, to kupować takie, które by były naturalne. Są hodowcy, którzy hodują, da się to kupić. Są nawet i nasiona na Allegro, można samemu posiać i robić samemu, po prostu wysuszyć to i już masz naturalny produkt i najlepiej to spalić jeszcze w takiej fajce, jak już trzeba. Ale nie o tym, bo o tym dzisiaj nie, o tym było, jak mamy skończyć z tym i jak się tego pozbyć, tego nałogu. Zrozummy palacza. Palacz czuje się spokojnie, czuje się dobrze wtedy, kiedy po prostu zapala sobie ten magiczny kijek. On się czuje z tym dobrze. Dla niego to jest spokój, relaks. Dlatego bardzo często obiera sobie różne sytuacje. Na przykład pali do kawy, pali do toalety. Już spotkałem się nawet z takimi określeniami. Ja nie dam rady się załatwić, jak nie wezmę tego magicznego kijka ze sobą do kibla, bo po prostu nic ze mnie nie wyjdzie, bo nie mogę się uspokoić. Takie dziwne rzeczy już mi się akurat zdarzały usłyszeć, także to jest różnie. Do, do, do jazdy samochodem, na przerwie, niektórzy nawet jedzą i palą razem, żeby po prostu się uspokoić przed telewizorem, przy jakimś relaksującym programie. Jest bardzo dużo przy telefonie i tak dalej, i tak dalej. Tych powiązań jest masa. Niestety fakt wygląda tak, że natura to sobie tak obliczyła, że dzisiaj jest na takiej zasadzie, oczywiście tych chemicznych, mówię teraz ze sklepu, że jest raz, dwa, trzy, umierasz, raz, dwa, trzy, umiera, raz, dwa, trzy, umiera. Czyli dwóch przeżywa, jeden umiera, który to pali. Tak mniej więcej to wygląda, ten cały proces. A więc przez to, że dużo tych palaczy właśnie umiera, trzeba cały czas szukać nowych klientów. To jest przecież idealny produkt. Jest mały, możesz go zabrać ze sobą wszędzie. Jego produkcja jest bardzo tania. To jest naprawdę najtańsza produkcja, jaka może być, ale można go sprzedać za ogromne pieniądze z drugiej strony. I każdy te pieniądze wyda. Więc gdzie szukamy klientów? Oczywiście najmłodszych. Nie podejdziesz do kogoś i powiesz mu, a chcesz tutaj śmierdzieć, chcesz mieć raka, chcesz mieć impotencję, weź sobie, zapal sobie, zapal sobie. Tego nikt nie weźmie, nie kupi. Więc co robimy? Robimy, zabraniamy tego. To jest zabronione. Nie wolno. Do osiemnastu lat. Więc automatycznie zakazany owoc smakuje najlepiej. To chyba każdy o tym wie, że tak jest. I tutaj pojawia się już, o, chcesz być cool, chcesz dobrze wyglądać, chcesz, pasuje ci idealnie taka fajeczka do twarzy, przecież no super z tym wyglądasz wtedy, jesteś dorosły, czujesz się już dorosłym. Więc gdzie szukamy? I teraz przyznajcie się, kto z was zaczął palić, jak już był dzieckiem? No kto? No praktycznie większość, co nie? No, no w tym jest właśnie cały problem. Przynajmniej przed osiemnastym rokiem przeważnie większość zaczęła już palić. To jest właśnie ten efekt. Tak szukamy nowych klientów. I przykład idzie też z góry. Jeżeli nasze dziecko już <laughs> widzi, że ojciec pali, czy matka pali, no to niestety, ale to już jest w pewnym rodzaju jakiś taki mały przekaz. Często widać dzieci, które chodzą nawet i z ołówkiem i już tak robią, że palą, czy z jakąś trawą. Także niestety tak to wygląda. Ale teraz idziemy sobie na przykład na imprezę. To przed samą imprezą już Trzeba trzy od razu spalić na zapas, bo przecież jak tam wejdziemy do środka, to już teraz nie wolno palić, no to trzeba już na zapas się napalić, żeby było. Wchodzimy, nasz organizm dostaje stresu, bum, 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 muza leci, wszystko naparza, od razu włącza ci się jakiś tam parkietowy imprezowicz. <laughs> Chcesz tańczyć, to jest dla organizmu cały czas stres, te dużo ludzi, za-, zaduch, ciepło, to jest stres oksydacyjny dla organizmu. My tego nie wiemy, więc my co robimy? Lecimy jak najszybciej znowu palić. Gdzie szybko za drzwi. Wchodzimy znowu. I znowu. Jeszcze od razu trzeba coś wypić do tego, nie? Jakieś procenty, to się fajnie razem wszystko składa do kupy i następnego dnia leżymy z bombą. Taka, taki kac totalny. Bo. I gdzieś tam <laughs> lecimy gdzieś do kibla, kaszlemy, coś tam nam się oderwało z gardła, jest to już na tyle grube, że nawet nie przejdzie przez zlew, trzeba to do toalety wypluć. I wchodzi tam ktoś, żona, matka, ktokolwiek i mówi, a tobie co? Ach, za dużo wypiłem wczoraj. A czy czasem nie było tak, że na tej imprezie wypaliłeś dwadzieścia papierosów? A nikomu nie przyjdzie na myśl, że może za dużo wypaliłeś zamiast za dużo wypiłeś. Może to jest problemem. Bo ja akurat wiem coś na ten temat, ponieważ ja też kiedyś robiłem imprezy i różnego rodzaju i też paliłem. I wiecie, że wypaliłem czasami, mój rekord to był chyba sześć paczek w sobotę i niedzielę? To jest trzy dni, sześć paczek, nie? Dwa dni, sześć paczek. Wiecie, ile to jest? Wiecie, jak się czułem? Można było siekierę zawiesić w powietrzu wtedy. No i często pojawia się też ostatnia taka sytuacja, to jest kiedy pojawia się problem. Uuu, problem. Problem. Szybko, trzeba go spalić. I już od razu myślimy, że ten problem się spali razem z tym patykiem. Niestety ten patyk się spali, ty stracisz pieniądze, a problem dalej będzie. Taki wałek, nie? No niestety. Ale to są właśnie te wszystkie sytuacje, które my wiążemy z tym wszystkim. Teraz jak to przerwać, ten cały cykl? Można to bardzo szybko przerwać. Mamy dwa takie główne punkty strategiczne. Pierwszy to jest biologiczny. Jak wiadomo, nikotyna jest bardzo szybko rozwiązywana przez organizm. Czyli jeżeli to spalimy, to po pół dnia, czyli już rano, jeżeli już wstajesz, to jesteś już praktycznie na odwyku. To już jest taki odwyk, to już połowa drogi za tobą, biologicznie patrząc na to, bo już tego nie ma. Jeżeli to teraz wyciągniesz na dwa dni, przestaniesz, to biologicznie jesteś czysty. Po dwóch tygodniach wychodzi całkowicie cała nikotyna z ciebie, ale po dwóch dniach biologicznie nie jesteś już uzależniony. Ale pozostaje problem psychologiczny. A, mi brakuje, mi brakuje, ja nie mogę zrobić kubki. A, chodzę zestresowany, czegoś mi brakuje, muszę zjeść całą lodówkę naraz. To jest właśnie typowy problem psychologiczny, który nam wtedy zostaje.
I żeby ten teraz rozwiązać, to można to troszeczkę rozseparować, czyli te sytuacje. Na przykład idąc do kibelka, już nie bierzemy fajeczki ze sobą i jeżeli tam posiedzimy dostatecznie długo, to jednak zobaczymy, że jednak kupka sama wyszła. Nie trzeba było tego papieroska do tego. Albo to po prostu tak długo przetrzymać, że cię samemu pogoni i w końcu same wyjdzie. I wcale nie trzeba będzie tego papieroska ze sobą brać. To jest pierwsza rzecz. To można już rozdzielić. Następnie przy kawie można to też rozdzielić. Nie bierzemy już żadnego patyczka do kawy. Wracając z pracy, jadąc samochodem, często odpalamy, nie palimy. I co zauważamy? Eureka, samochód jedzie nawet bez tej fajki. <laughs> Cud! Zdarza się. <laughs> Także to można, te sytuacje można wszystkie porozdzielać, będzie wam wtedy dużo, dużo łatwiej wszystko. I ostatnią fajkę, jaką zapalicie, świadomie, to jest poczuj ten syf, który wchodzi ci teraz do gardła. Poczuj ten paskudny smak tego, który rzeczywiście to ma. Ten tak zwany trampek w ustach, który ci zostanie po tym, jak go spalisz. Ten cały syf, to pieczenie tu w gardle, to w tym nosie, to wszystko, wszystko to poczuj. Jakie to jest, pomyśl, ile cię to pieniędzy teraz kosztuje, które wywalasz jak gdyby w błoto, które mógłbyś sobie w jakieś hobby zainwestować, czy w jakieś wycieczki, czy nie wiadomo co jeszcze, czy kupić nowy sprzęt do domu. Co chcesz? Co zostawiasz tam? Poczuj to teraz wszystko i zgnieć go na końcu, tą fajkę i wywal. To jest taki najprostszy sposób, jak się tego pozbyć. Oczywiście możesz mieć też tyle silnej woli, co ja i po prostu rzucić z dnia na dzień, powiedzieć dziękuję, do widzenia, przecież ja się nie dam uzależnić od takiego dziwnego, małego patyczka. Nie jest proste, ale da się. Z własnego doświadczenia powiem, że taki efekt psychologiczny to był jeszcze nawet do roku czasu u mnie. Że jeszcze czasami zdarzały się te sytuacje, w których paliłem i nagle czegoś brakowało w tej ręce. Ja to nazywałem Twix Effect. <laughs> Ponieważ e, takie coś było. Miało to miejsce, ale ja rzuciłem bez żadnych takich pomocy, bez niczego, po prostu z dnia na dzień. A to jest taka metoda, którą można te porozdzielać te sytuacje. Jak dwa dni wytrzymiesz, to będziesz czysty. To już później pójdzie. Także tak to mniej więcej wygląda. E, jeszcze inni mogą używać, na przykład wspomagać się takim czymś, co się nazywa kudzu rot. To jest korzeń kudzu, takie zioło, które również pomaga przy uzależnieniach. Niektórzy na to nawet i przysięgają, że to pomaga i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze jedna taka substancja, zapomniałem jej nazwy, ale ona była w takim preparacie na D, się nazywa tutaj W Polsce on się tak nazywa. D E. <clears throat> Dalej nie powiem, <laughs> nie będę robić reklam tutaj tego wszystkiego. To jest taka, takie tabletki, które pomagają też się odzwyczaić. To niektórym też pomaga. Ale to już jest, a już nie współgra ze mną, bo to już jest poganianie czegoś czymś innym i to już, to już nie jest to. Ale jednak działa. Przynajmniej nie na wszystkich, ale działa u niektórych. Dobra, także tyle na dziś. Wywalcie śmierdziuchy z domu. Nie szkodźcie też innym przy okazji, którzy siedzą z wami, bo ich też przy okazji zatruwacie. Będzie mniej kadmu w naturze. Także tyle na dziś. Pozdrawiam was. Trzymajcie się, hej.